Państwa, miasta w nietypowym wydaniu.
Jak to w nietypowym? Ja Kraków bardzo dobrze znam, a ty Krzywy?
No właśnie, a ja Cieszyn na przykład bardzo dobrze znam.
Chyba panów powinno być, a nie państwa.
A, Nikodem mrazi, uczy.
Eee.
No, oglądał się Jerzego Bralczyka w ostatniej rozmowie z popularnym dziennikarzem politycznym. A dzisiaj również do akcentów politycznych będziemy nawiązywać.
Nawiążemy, tak, bo robimy sobie państwa miasta w wydaniu osobowym, czyli w ramach kategorii wybraliśmy sobie aktora, aktorkę, polityka, artystę polskiego i tutaj przez, poprzez artystę rozumiemy malarza, e, nie, malarza, e, muzyka, mm, jakiegoś, nie wiem, projekta, projektanta mody, co, no dokładnie, artystę przez duże A.
Aktora, rzeźbiarza.
Ale wszyscy mogą być i żyjący, i nieżyjący,
A może być,
Tak.
rozumiem.
a może być artysta kawalarz?
Może być, a w, albo kombinator. A w czwartym z kolei, e, a, a w czwartej z kolei kolumnie mamy artystę zagranicznego, czyli tak samo jak w przypadku e, trzeciej kolumny,
Okej.
Tylko że nie polski.
szerokie pojęcie, tylko nie polski, a w piątej sportowiec, ale z uwagi na to, że jesteśmy kanałem piłkarskim, przynajmniej w tej wersji oryginalnej, domyślnej, to tym razem bez piłkarza.
Domyślnej, tak.
Ej, a co z, rzemie- co z rzemieślnikami?
Będzie ciężko.
Bo na przykład moja mama czasami mówi, że Matejko to rzemieślnik, a nie artysta. To jak wpiszę Matejko na M?
O, ja bym się nie zgodził.
<laughs> Nie, to oczywiście w formie, to oczywiście w formie żartu.
Byliście na wystawie Matejki w, w Muzeum Narodowym?
A ty byłeś?
E, jeszcze nie byłem, jeszcze nie byłem.
Ja byłem.
Ciekawe.
No, byłem.
Aczkolwiek planuję, aczkolwiek planuję.
Czy nie chodzisz po muzeach?
No, ale
Rzemie-
Nigdy,
żywo na tej wystawie
rzemieślniczo?
nigdy, nigdy w życiu.
Rze- rzemieślnicza wystawa?
byłem.
Krzywy był w trzech muzeach w życiu.
<laughs> To oczywiście było pół żartem, pół serio z tym Matejką.
I jak byłeś znowu w Brukseli, to mnie musiałeś wyciągać z, z, muze- z muzeów, bo jako jedyny chciałem zwiedzać.
A, wytłumaczyłeś, dlaczego bez piłkarza? Wytłumaczyłeś. Bo jesteśmy kanałem
Tak, bo jesteśmy kanałem piłkarskim
Dobra, bo
piłkarzyki, więc...
domyślnym.
przedłużamy. Krzywy losuj literkę.
E, dobra, ale jeszcze zanim zaczniemy, chciałbym przypomnieć o tym, że nie wybieramy piłkarza, bo domyślnie jesteśmy kanałem piłkarskim.
<laughs> Teraz możesz losować literkę?
E, dobra, to ja, ja mówię A, B, C, D, a Nikodem stopuje.
To zaraz wracamy. A nie losujemy na telefonie?
Nie no, telefonie, nie?
No racja.
Zaraz wracamy.
No.
Bo sobie będziesz wymyślał.
<laughs> Zaraz wracamy.
Dobrze, panowie, na waszych oczach L.
Na oczach. L.
Okej, Krzywy skończył. Ja nie mam jednego. Trudno.
No ja mam jedno kontrowersyjne.
Ale moim zdaniem... Dobrze, to ja mam tak. Aktorka Lindsay Lohan.
Lubaszenko. Oj, tak był teraz czas.
Ja mam Bruce'a Lee.
Bruce Lee? Dobrze.
Lee.
Polityk?
E, to po dziesięć. Lubnauer.
Miałem Lulę, ale zmieniłem na Li Keqianga. Li nazwisko.
A ja mam Leroya.
Ty, ale to nie jest nazwisko, to jest Piotr Marzec.
Ale nie no, Leroy, no to jest...
Nie, no tak, nie. Piotr Liroy Marzec. No teoretycznie da się, da się zaliczyć chyba.
Nie no, przy... Stary, no funkcjonował jako Leroy w przestrzeni publicznej, nawet jako polityk.
A był w Sejmie, był, był, w, był w Sejmie jako Leroy podpisywany?
Piotr Liroy, Piotr Liroy Marzec.
Tak, Piotr Liroy Marzec.
Piotr Liroy Marzec, no.
No dobra.
Artysta polski Luke.
No właśnie, ja mam a, Tamarę Łempicką na E U, w związku
No dobra, ale to,
No dobra,
z tym, że nigdy nie
to tak, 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 tak,
tak, liczymy, liczymy.
mieliśmy, nie losujemy te znaków.
zaliczamy.
Ja mam Leśmiana.
Dobrze. Artysta zagraniczny Ludacris.
Lil Wayne.
Limahl, ten od Never Ending Story.
I sportowca nie mam.
Marcin Lewandowski.
Piotr Lisek.
No dobrze.
Dobra, to lecimy z kolejną literką krzywy. Ja mam czterdzieści punktów, wy po pięćdziesiąt.
Tak.
Dobra.
A właśnie, zaliczyłbyś mi Lulę tak swoją drogą, jak krzywy losuje literkę, bo Lula da Silva jest chyba, nie? Czy jak on tam się nazywa, brazylijski prezydent? Lula... Ta Lula to jest taki temat newralgiczny. A ty jako amerykanista?
Nie wiem. Nie wiem, jak do tego podejść. No.
Lula.
Hmm, amerykanista. Dobra, e, panowie, następna literka to P.
Lula. <laughs> No dobra, stop.
Kurde, tra- tragedia, mam tylko dwa.
<laughs>
No i zajebiście, tak na tym to polega. Tak się naprawdę gra w Państwo Miasta.
Ale beka. Ale, ale nie powinno się odliczać do dziesięciu? W państwach miastach?
No powinno, no.
No to, ale my nie odliczamy.
Ale, to, bo i tak to potem dekoncentruję i...
A, dobra, okej.
No, dobra. Aktor, aktorka, Natalie Portman.
No to samo.
Roman,
Pięć.
Okej, pięć.
Roman Polański.
Okej, polityk Colin Powell.
Nie mam.
Małgorzata Pępek! Pozdrawiamy naszych kolegów z Żywiecczyzny, <laughs> znajomych wszelakich.
Jezu, rzeczywiście, no.
Artysta polski Natalia Przybysz.
E, Popek.
Prze- P Z. Ach.
Artysta zagraniczny P D D.
Pitbull.
Kurde, ja nie umiem, nie umiem na nikogo wpaść. A czy, bo to musi być osoba, nie może być zespół, nie?
Ale akurat muszę ci...
Właśnie chciałem powiedzieć, że zespół może być w sumie, wiesz, ale to tak nie wiem.
No to ja chciałem wpisać zespół, no.
Ale to jest w sumie osobo-quiz, a nie zespoło-quiz, nie?
O Jezu.
No właśnie, no.
No, osoba jednak, osoba.
No dobra, osoba, nie będzie osoba,
Osoba, osoba, tak?
Sportowiec, tak, osoba.
no.
Osoba?
No, sportowiec.
A powiedz mi, yy, ja mam Primoża Peterkę.
Ja nie mam sportowca. No to piętnaście, no.
<laughs> A ty?
No.
Nie masz sportowca?
No nie, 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 nie wpadł nic.
Ja nie mogę.
Dobrze.
Ale jajca.
No, literka.
E, dobra, to miej tam gotowy Adam, żeby...
No, trzy, cztery, H.
E... H, samo H.
Poszło.
Nie, ja mam tylko dwie.
O, i mi, mi jednego brakuje.
Ajajaj, ja mam pie... Ja mam, ja mam niby wszystko, ale nie wiem, czy zaliczycie.
Ja nie wiem, ja miałem jakieś zaćmienie. Dałem aktor, aktorka Jonah Hill.
Dobra.
No, ja mam Himilsbacha.
Tom Holland.
Okej. Polityka nie mam.
A, no, Holland.
Miklo, Miklosz Horthy, węgierski polityk dawnych lat.
Hollande, no. E, Hoffman, artysta polski.
Agnieszka Holland.
Ja mam Holaka.
Dobrze.
A...
Artysta zagraniczny nie mam.
Ja mam siostra Haim, ale pytanie, czy siostra Haim mi zaliczacie, bo są trzy, tak?
No dobra, no.
Ty skurczybyku.
No nie, no nie wiem. Nie, nie dajemy.
Ale musisz powiedzieć przynajmniej jedno imię z jednej z nich.
Dobra, dobra, ale to mam trzy szanse, bo są trzy siostry.
No masz trzy, ma, tak.
No.
<laughs> Słuchajcie, będą jaja teraz.
Jak powiesz przynajmniej, przynajmniej jedno trafisz, to, to ci zaliczę.
Dobra, uwaga, uwaga. Eee, Diana.
Nie.
Tina.
Nie.
Aaaa, kurde, jak ona mogłaby się nazywać? Eee, ostatnia szansa na imię siostry Haim.
Jak?
Podpowiem ci, że jedna ma na imię, w sensie inaczej, jedno imię się zaczyna tą samą literę, które nosi twoje imię. W sensie, no, no a, no.
Czemu mu podpowiadasz, jak on wygrywa z tą punktowo?
Jezu, no Boże, no żeby...
Alicia, dobra.
Nieźle.
Dobra, zero.
Esti, Al Alana i Daniel.
Nie, ja też nie.
Nigdy w życiu, stary, takie imiona, że masakra.
Sportowca nie mam.
Hamilton.
Evander Holyfield, bokser.
Kurde, a ja mogłem przy tej, arty- przy tej artystce zagranicznej się zaciąłem.
Ej, czyli co, Krzywy ma piętnaście przy artyście zagranicznym?
Tak.
Nie, nie ma nikogo.
A, czyli nikt nie ma.
Aha, nie ma, nikt nie ma.
Nie.
Czyli nikt nie ma nic. Dobra.
Ja mam tylko dwadzieścia.
Kurde, no, siostrę Haim.
Przegrywam. Haimki tak zwane.
Ale ciężko wymyślić te nazwy artysty zagranicznego na H, bo jakieś Hughesy, jakieś Hughesy mi wchodziły do, do głowy.
A ktoś by się zna... Ktoś oczywisty na bank jest, no. Ale czemu ja nie pomyślałem o siostrze Haim? Boże.
No, dobra, okej. Bo to przez C H się pisze.
Ojej.
No.
Mm.
Czemu to jest w ogóle pięć sekund? <laughs>
Nie ma sensu, nie?
O Boże.
Może lepiej krem postawić.
Ale o co chodzi? Czemu to było pięć sekund?
Nie wiem, stary, dlaczego to było pięć sekund.
Nie, ja wczoraj też pogadankę prawie zaczęliśmy z pięcioma sekundami tutaj po środku.
Może pięć sekund państwa miasta chcieli zagrać. Nie, nie, nie. A nie było.
Ale ja je odstawiłem, no.
Aha, okej.
No.
Dobra, e, gotowy Adam?
Tak, jestem gotowy na puszczenie czasu.
Literka następna to... P już było.
Tak. Było, H już było.
B, H już było.
B.
B.
Stop.
Kurde.
No dobra.
Zaćmienie.
Kurczę, kurczę blade.
Aktor, aktorka Bohosiewicz.
Ja nie mam aktora.
Nie mam. Masz piętnaście.
Zero.
Okej. Polityk Bush senior.
Ja mam Budkę.
Adam Bodnar.
Borys Budka.
Po dziesięć. Artysta polski Beksiński.
Bober.
Bartosiewicz Edyta.
Nice. Za Edytkę propsy. Artysta zagraniczny Bono.
Bieber.
Big L.
Sportowiec
A, teraz czas. Pardon.
Kobe Bryant.
A, ładnie.
Ja nie mam. Ja mam, nie zdążyłem sportowca.
Ja też nie mam. Kurde, rozwaliłeś.
Mam za trzydzieści.
Udało mi się nadrobić jakieś punkty. Bohosiewicz, nie? Ona jest, Sonia.
Sonia Bohosiewicz, tak.
Mm.
Bardzo dobrze. Dobrze, czwarta runda za nami.
Bo ona, bo byłem na, bo byłem na Chłopach, ona grała w Chłopach, nie?
Tak, grała. Y, żonę wójta.
Tą, tą żonę wójta, no.
No.
E, przy okazji Soni Bochowie- Bohosiewicz jest anegdota od naszego znajomego, e, który powiedział, że raz w, w hotelu ją wiózł e, windą i razem z dwoma innymi aktorkami polskimi i powiedział, że nie stawać przy drzwiach, bo tam są lasery, które zatrzymują windę, a ona wyśmiała Maćka, naszego kumpla, powiedziała, uważajcie, tu są lasery.
No. <laughs> Dobra, piąta runda przed nami, krzywy losy literkę.
Może nie byś miała, tylko podłapała żart, nie?
No. No bo chciała zagaić.
Ja pamiętam, co Adam odpowiedział.
Co to za jakiś...
Pamiętam, co Adam, co ty powiedziałeś Adam temu kumplowi, ale to powiem poza kamerami potem.
Jakiś, jakiś, jakiś film e, ostatnio widziałem. Jakiś głupi film, nie wiem, to jest jakiś film akcji, gdzie zamrażali <laughs> las, lasery. To było jakaś premiera nowego filmu i takie lasery, wiecie, właśnie, e, które mają wykrywać ruch.
Dobra, może zacznę losować.
No.
Ktoś z głównych bohaterów zamroził. <laughs> No.
Co? Jak zamroził?
No zamroził je. Zamroził je. Miał sw- swoją broń, <laughs> która zamroziła te lasery, nie?
I ja uważam, że powinniśmy przejść do następnej rundy, bo...
Przysięgam wam, to było w filmie. Widziałem zwiastun tego chyba i się wszyscy śmiali.
Dobra. Następna litera.
N.
N.
N. Poszło. Koniec, panowie.
Nie.
Nie, no.
Ale serio nie potrafiłem wykombinować aktora. Mam
Ja też nie umiem.
Ja mam, ja mam jednego aktora.
problem z... Ja nie mam aktora, będzie miał piętnaście.
Nie mam aktora.
Leon Niemczyk.
Okej.
No, Niemczyk. Ostatnio się pojawił jakiś fajny artykuł na temat jego biografii.
Zero.
E, Nix, Nixon?
Polityk Gabriel Narutowicz.
Kurde, nie mam, nie miałem wpaść nikogo.
Po dziesięć. Artysta polski Nikifor, to od razu, no ale to wie, to jest to pustaka
Nikifor. No.
Ale ja właśnie nie mam.
akurat.
Nawet nie, żadnego piosenkarza nie umiałem.
E, artysta zagraniczny nie mam. Nie umiałem zagranicznego.
Nas.
Też mam Nasa.
Na przykład nas.
Masz Nasa?
Po pięć.
Tak.
Co ty gadasz?
Najman.
Sportowiec Nalbandian.
Nie mam.
Po dziesięć.
Kurde. No dobra. Czyli niewiele punktów.
To jeszcze, co, jeszcze jedna runda?
Mamy siedem zawsze.
Siedem zawsze.
Siedem? Dobrze.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, jeszcze dwie.
Wow.
Ulala, no ale powiem ci szczerze, a wiecie co jest najgorsze?
Uuu, la la la, one time.
Że ja przy tym aktorze na N cały czas myślałem o, o polityku na N. Nie wiem dlaczego. Ja już miałem napisanego polityka i cały czas pisałem o polityku.
I tak, i tak wygrywasz. No, lecimy.
Nie sądzę właśnie, myślę, pogubiłem punkty teraz.
Mi cały czas, piłka, mi cały czas piłkarze wszędzie przychodzą do głowy, więc...
Mi też.
No.
No.
Dobra. A.
Poszło. Koniec.
Nie mam, nie mam aktorki.
Znaczy ja mam wszystko, ale ja nie wiem, czy mi zaliczycie jedną kategorię.
Jednego nie mam.
Macie, widzę, Amy Adams i Adamczyka.
Amy Adams.
Spoko, ja nie mam nikogo, więc zero.
Ja, ja mam Adam, Adamczyka, no.
Ja mam Adamowicza w polityku.
Też mam.
Piotr Adamowicz czy Paweł Adamowicz? Ja mam Pawła Adamowicza.
Ja miałem Pawła.
No ja miałem na myśli Pawła.
No to ty masz dziesięć.
No, ja... No, to... Nie, no dobra, ja też miałem Pawła zapisanego. No wszyscy mamy pięć w takim razie.
Okej. To po pięć. Asnow, artysta polski.
Abakanowicz.
Nie, ja miałem Andrzejewicz, dałem Admę. Ostatecznie.
Okej, po dziesięć.
Artysta zagraniczny, no i tutaj mam zgryz, bo na początku dałem Iggy Azalea, uznałem, że nie znacie, bo jest na I, więc skoro to jest pseudonim sceniczny, dałem Ariana Grande.
I no.
Mm.
Też bardziej G, no.
Ale to nie, nie
Ale przecież to nie jest jej nazwisko.
Kurde, chociaż ja nie wiem, to jest prawda, czy ona...
wiem, czy to nie...
No tak jak Iggy Azalea jest pseudonimem scenicznym, tak?
No dobra, dobra, zaliczam ci. Dobra, dobra, okej.
Czyli nie bierzesz drugiego członu.
Arianna Grande, okej.
Ariana.
Ariana.
Ariana Grande.
Jeżeli to nie jest jej nazwisko, a to jest jej nazwisko.
No ona ma na imię Ariana.
No, to jest jej, okej.
Aha, dobra, no to zero w takim razie.
Jeżeli to był pseudonim, to byśmy zaliczyli.
Dobrze. No i Andre Agassi.
E, ja mam w artyście zagranicznym Andre trzy tysiące.
No to dobrze, kurde, to jest, to jest player ten gość, no.
A ty? A ty co masz?
Ja mam sportowca Adamek.
Sportowca nie mam.
Ale co masz w artyście?
Nie ma.
Nie mam.
Czyli krzywy, czyli ty ma piętnaście masz.
Okej.
A ty w sportowcu co masz? Nic. Czyli mamy z krzywym po dziesięć.
Tak.
Tak.
dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści pięć. No dobrze. No i ostatnia runda w takim razie przed nami.
Scheiße! Coś mnie tknęło i nie Asnow, tylko Asonow, jeżeli chodzi o tego wokalistę nowego. Ee... Jejku, jak się nazywają? Piers, piersi, a mi chodziło o Astona.
No i co w takim razie?
Więc niestety, ale zero mam tutaj, tak więc nie wiem, czy tutaj ty masz piętnaście w takim razie przy artyście polskim.
Aha, bo krzywy nie miał.
Nie, no ja mam polskiego.
Tak. A, masz, okej. Dobra, no to w takim razie nic nie zmienia, ja tylko nie mam dziesięć punktów, dwadzieścia, okej.
Pop.
Dobra, w takim razie litera następna, ostatnia runda to F.
Okej.
No dobra, mam.
Jezus.
Serio?
Te.
Ja mam dwa.
Okej.
Akurat się pospieszyłem tym razem. Piotr Fronczewski.
Też mam Fronczewskiego.
Fronczewski.
Pięć.
François Fillon.
Nie zdążyłem tego polityka.
Nie mam.
Artysta polski Fisz.
Fisz też mam Fisza.
Pięć.
Ja mam Filipka.
Artysta zagraniczny?
Fidiasz.
Też mam Fidiasza!
<laughs> Nie, no bez jaj. A ty co masz?
No.
Nie mam, nie zdążyłem.
To tylko nadrobił dzięki temu.
I sportowiec bez piłkarza.
I Johann André Forfang.
Nie.
A, Forfang, no.
Forfang.
Miałem pofanek.
Nie mam.
A, dobra, to udało się troszkę nadrobić za te...
Czyli ja mam piętnaście.
Ups, to runda się nam kończyła, słuchajcie.
Szlak. Ty masz, kurde, sześćdziesiąt, ty masz czterdzieści pięć, czterdzieści pięć, czterdzieści pięć za to.
Nie, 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 bo dużo piątek, dużo piątek. czterdzieści, no to i tak mało. W sensie niby skończyłem wcześniej, ale tylko czterdzieści pięć punktów.
Dobra, liczymy.
Podliczamy i zaraz do was wracamy.
Uuu. Adam nas rozgromił. dwieście osiemdziesiąt pięć chyba.
Udało się na tych piętnastkach chyba. Na tych piętnastkach się udało troszkę odskoczyć.
Ja mam dwieście piętnaście, niewiele więcej niż Krzywy.
dwieście pięć.
Nie, ja mam sporo tutaj luk, więc to jest... Yy, no, ty masz mało.
No ja mam luk, właśnie ja mam, ja mam relatywnie mało luk, bo ja mam raz,
Bardzo.
Ja się nie...
Raz, dwa, trzy
dwa, trzy luki chyba.
Ja się nie spodziewałem,
luki, no.
Raz, dwa, trzy.
że tak źle mi pójdzie na artyście zagranicznym.
Ja mam cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście luk.
Jestem zawiedziony.
I ja zakładałem, że...
No to to jest, wiesz...
A tak, dużo, no. Ja zakładałem, że w aktorze...
To razy pięć nawet jakby było, to już jest pięćdziesiąt pięć punktów, nie? Więc...
Zakładałem, że w aktorze będę miał największe problemy i tak rzeczywiście było, ale nie spodziewałem się, że będę miał lukę w sportowcu. Z drugiej strony to jest tylko jedna luka.
No nic, mam nadzieję, że się dobrze bawiliście. Jeżeli tak, to dajcie znać w komentarzach, czy chcielibyście ponowną... Tak, bo nam się, ja się super
Powtórkę z innymi kategoriami?
A może jakieś...
bawiłem, ale nawet z tymi, one są super.
Tak, są, no, ale może chcecie jakieś inne kategorie.
Ale fajne są, tak, ale to... Ale właśnie quizersi są na tyle wdzięczni, że nie w przeciwieństwie do piłkarzyków, to możesz tutaj tych kategorii
Tak, dajcie...
Tak.
Sporo. Dajcie znać proszę w sekcji komentarzy, jakie byście sugerowali kategorie dla nas do rozegrania.
strasznie dużo nam wykreować.
A my widzimy się już przy okazji kolejnego materiału i na naszym kanale Piłkarzyki jutro, dzisiaj, wczoraj, jak chcecie.
Siema.
Hej!
Siema.